Że po prostu to cena.
Ale efekt jest jaki był.
I nie było tak naprawdę pełnej wolnej bankowości, ale mówię, to są wszystko szczegóły, nie przerzucimy się, prawda, na rozmowy na tematy konkretne, instytucjonalne.
Dobrze. Coś jeszcze? Czy można jakieś pytanie z
Pan miał pytanie.
Tak, ja mam pytanie.
sali, bo... Proszę.
Ja spędziłem trochę czasu w krajach azjatyckich, mieszkałem w krajach trzeciego świata, między innymi w Indonezji. Mieszkałem pośród ludzi, którzy cierpieli na brak pieniądza, który odpływał. A wobec tego płacili landrynkami. Doszło do tego ewolucyjnie. Od razu zaznaczam cenę tego towaru, bo przecież to jest to samo, prawda? Ewolucja, która wykreowała złoto, może wykreować także inne towary, tak? Doszło do tego ewolucyjnie, to jest pierwsza rzecz. Dwa, to przedsiębiorcy, którzy produkowali te landrynki, tak de facto proponowali te ceny, co prawda one były uzależnione od pieniądza indonezyjskiego, od rupii indonezyjskiej, natomiast oni mieli na to wpływ. I ci ludzie też byli zadowoleni z tego, ponieważ był to ich pieniądz, z racji tego, że nie mogli posługiwać się pieniądzem państwowym, którego po prostu nie starczało tam. On nie napływał. Co do państwa propozycji, jest jeszcze ktoś taki jak Mahathir Mohamad, były prezydent, premier Malezji, długoletni, który w 2003 roku zaproponował wprowadzenie złotego dinara. Zaproponował to, a nie tylko, oraz wprowadził przelicznik. Wprowadził przelicznik, który ja szczerze mówiąc powiem, że nie znam, ale zaproponował to krajom arabskim. Problem jest tylko taki, że Malezja sama w sobie nie mogła wprowadzić złota z powodu jakby dosyć
Prozaicznego.
ograniczonego terytorium, prawda? Gdyby się udało Arabów przekonać, byłoby łatwiej. Natomiast nie udało się.
Ale prawie się udało.
Arabowie mają ropę, tak? Która jest ich jakby
Ale to pieniądze.
pieniądze. Natomiast moje pytanie jest, ja mam konkretne pytanie, to był tylko głos. Ja mam konkretne pytanie do doktora Machaja. Ja akurat mam firmę i moje pytanie jest do was, standardu złota, bo tutaj panowie skupiliście się na dyskusji. Ja startowałem od zera i chciałbym się dowiedzieć, ponieważ pierwsza wada typu spadające ceny jest śmieszna generalnie, jest śmieszna i prosta do obalenia. To jest druga wada, czyli masa kredytowa, tak? Ja nigdy bym w życiu nie dostał kredytu na moją działalność gospodarczą. Oprócz tego jeszcze pracuję naukowo, natomiast nie dostałem kredytu.
A co pan robi?
Importuję rzeczy z Azji i przy okazji pracuję dla Centrum Studiów Polska Azja, zapraszam na naszą stronę.
<laughs> Natomiast chciałbym dokończyć, bo rzecz jest dosyć istotna, tak mi się wydaje. Czy przypadkiem nasz system, który mamy w tej chwili, przecież nie tylko my tutaj o tym dyskutujemy, o tym dyskutują też w Chinach, o tym dyskutują, gdzie widziałem, o tym dyskutują w Stanach. Czy nasz system przypadkiem nie jest systemem opartym o ryzyko, promującym działalność ryzykowną, promującym pożyczanie na kredyt, tak aby osoba, która inwestuje swój kapitał ludzki, to o czym panowie wymieniliście, swoją przedsiębiorczość, to co Schumpeter opisał jako podstawę do rozwoju, nie taka osoba przypadkiem właśnie ryzykująca, bo ryzyko jest, jak von Thunen podkreślał i wielu innych ekonomistów, jest podstawą prowadzenia działalności gospodarczej. Czy to ryzyko nie jest właśnie wpisane w ten system, który istnieje? Nie mówię o chwili obecnej, jest to wynaturzone, oczywiście, ja się z panami zgadzam, ale czy system oparty o standard złota umożliwiłby nam taki rozwój, jaki osiągnęliśmy w XX wieku, wobec czego gdy ten rozwój mógłby być niemożliwy z racji tego, iż kredyt daje dostęp do nowych połączeń w sensie schumpeteriańskim.
Ale gotówka też.
A przepraszam bardzo, pytanie było do pana Mateusza, ale ja się dorwałem do mikrofonu, bo ja powiem, że moim zdaniem nie byłoby takiego szybkiego rozwoju, za to byłby bezpieczniejszy w dłuższej perspektywie czasu, bo pan mówi, że pan nie dostałby kredytu.
Zdecydowanie.
No ale proszę sobie przypomnieć, jak z historii, jak funkcjonowały pierwsze karawany, które z Dalekiego Wschodu czy z Bliskiego Wschodu podążały do Europy i w stronę drugiej.
Nie dostał.
Był wtedy standard złota. Nie było pieniądza papierowego, a jednak ci karawaniarze z każdą podróżą mieli karawanę coraz większą. Kiedyś zapytany, z czego będzie, przy mocy jakich środków będzie prowadzona trzecia wojna światowa, jakiej broni, powiedział, że on nie wie, ale za to wie, przy mocy jakiej broni będzie prowadzona czwarta wojna światowa.
Ci, co przeżyli, powiedzmy sobie.
Maczugi. Więc ja się obawiam, znaczy ja nie wiem, co powinniśmy zrobić, żeby odejść od tego systemu, który dzisiaj mamy, tego pieniądza papierowego. Ale się obawiam, że jak tego nie zrobimy, to za jakiś czas będą landrynki. Jako jeden z tych pieniędzy, bo prorokuje raczej katastrofę, jeżeli czegoś nie zrobimy. I teraz dwa sposoby robienia. Jeden sposób plan odgórny, narzucony, chociażby ten de Soto, a drugi rób ta, co chce ta.
Tak? Jeżeli ktoś landrynki, proszę bardzo, jak ktoś na przykład
No właśnie co?
będzie w stanie wyemitować swój własny pieniądz, jakikolwiek poza landrynkami, ktoś mu uwierzy, że ten ktoś odda, co wcześniej pożyczył, pozwólmy znowu ludziom działać, tak jak ludzie tysiące lat temu działali, działali jak te mrówki, mróweczki, bo to są dwa plany.
Dokładnie. To, o czym mówiłem.
Jeden zakłada, co o żałowanej pamięci Krzysztof Jeżarski opisywał. Jeden plan zakłada, że gospodarka jest mechanicystyczna, że gospodarka to jest taki mechanizm, tak? Że tu przekręcimy śrubkę, tu odkręcimy, mechanizm potrzebuje jakiegoś smaru, no to, a co może być smarem? Jakiś pieniądz, tak? Najlepiej i to będzie działać. A drugie spojrzenie na gospodarkę jest organicystyczne, że gospodarka to takie mrówki. One tam w tym mrowisku tak zasuwają, nikt nie wie jak i dlaczego, tak? Można wziąć kij, wsadzić w mrowisko i tym mrówkom utrudnić, zobaczyć jak one zareagują. Więc zostawmy mrówki w spokoju, pozwólmy mrówkom się organizować. I moim zdaniem to jest jedyna ta ewolucyjna droga powrotu do landrynki.
Dobrze, to już ze względu na ograniczenia czasowe niestety musimy już ostatnie słowo dać doktorowi Machajowi i no, mam nadzieję, że będzie okazja jeszcze do dalszej dyskusji okoliczności.
To może ja szybko jeszcze jedno pytanie zadamy tutaj. Odpowiadając na kwestię standard złota wzrost gospodarczy, empirycznie i a priorycznie. Empirycznie w XIX wieku był większy wzrost gospodarczy pod koniec XIX wieku w Stanach Zjednoczonych niż w wieku XX, więc nie jest tak, że standard złota sprzyja mniejszej akumulacji kapitału. A priorycznie ryzyko, czy może nawet wolę określenie niepewność, oczywiście jest nieodłącznie związane z przedsiębiorczością, ale tak jak mówiłem wcześniej, kwestia redystrybucji kredytu, która jest tworzona przez system fiducjarny, jest nieudowodniona, jej wpływ jest nieudowodniony ani a priorycznie, ani empirycznie. Nikt nie dowiódł, że większa masa kredytu trafia w efektywne miejsce i dlatego warto odejść od systemu standardu złota.
Dobrze, więc ostatnie króciutkie pytanie i
Tam jeszcze.
A mogę nie pytanie, tylko coś jeszcze chciałem podpowiedzieć ogólnie.
kończymy. To myślę, że to już w kuluarach raczej. Dobrze. Tak,
Chętnie usłyszymy, no, można daje zawsze akademicki kwadrat, tak? Więc przyjdzie na nasi
No dobrze, no więc ale postaram się szybko, krótki ten komentarz,
Damian, szybko.
Okej.
dobrze?
Myślę, że Damian mówi bardzo. Czy jedna rzecz, tam było gdzieś pytanie o złoto. Tak przy okazji, to jest świeża gazeta. Tygodniowo 41 ton, tak? To jest Wydobycie złota tygodniowo i w tym roku akurat też taka informacja, że popyt inwestycyjny wyniósł 1900 ton. W tamtym roku przekroczył po raz pierwszy od 30 lat popyt branży jubilerskiej. Ale do czego zmierzam? W ogóle świat trochę jest idiociem, tak? Tutaj są takie nagłówki w gazecie. Gospodarka przyspieszy, oczywiście bardzo się cieszymy, że wzrost tam jest 0,3 zamiast 0,2 i tak dalej. Ja pracuję w banku komercyjnym, ale przy okazji reprezentuję Fundację Bafery, także zawsze daje mi tą możliwość, że jak idę na konferencję, gdzie mnie wysłał prezes akurat tego banku, to mogę zadać trudne pytanie, przedstawiając, że jestem z fundacji, tak? No bo powiedział, że jestem z banku, no to mógł być problem, bo w bankach już doszło do takich, w niektórych bankach doszło do takiej sytuacji, że na przykład jeżeli ja jako pracownik banku chcę zrobić inwestycję na giełdzie, no to muszę pytać compliance officera, czy mogę akcje kupić, tak? Oczywiście mogę je kupić, ale nie mogę ich zbyć wcześniej niż w ciągu 30 dni, no to właściwie niektórych nie mogę kupić, no bo
Że może pani, to po co?
no mogę, tak? Na przykład no nie mogę kupić w ofercie pierwotnej, od razu sprzedać, no bo po prostu to 30 to jest trochę za długo. Ale do czego jeszcze zmierzam? Wczoraj byłem na takiej konferencji.
Niech kupi siostrze.
Znaczy, no, powiem tak, no, osobiście znam kilku kolegów, którzy są doradcami inwestycyjnymi, wiadomo, doradca inwestycyjny też ma ograniczenia co do inwestycji, ale większość z nich nie ma żon, tylko ma jakieś tam dziewczyny i oczywiście one mają te rachunki potwierane wszystkie, tam gdzieś to wygląda.
Znam takiego, który powiedział, że własnych pieniędzy by tak w życiu nie zainwestował w funduszu.
No tak, ale w każdym razie do czego zmierzam? Wczoraj była taka konferencja, nie wiem w ogóle, czy to się jakoś odbiło szerszym echem w gazetach. NBP zorganizował konferencję, można powiedzieć, międzynarodową, tam byli ludzie z jakiegoś tam OPEC Fund, z IMF-u, co to na w ogóle też był noblista Mandel, tak mówię, nie Mandel, Mandel. W każdym razie, do czego to zmierzam? Bo jak czytam też gazety, to wiadomo, że no można coś kiepskiego połączyć z czymś jeszcze kiepskim, jeszcze bardziej kiepskim i wyjdzie coś tam średniego. I tak można to sobie łączyć. Jak czytamy w gazetach na przykład łączą się kasy oszczędnościowe hiszpańskie, tak? Jakieś tam słabe z trochę mniej słabymi. No i na tej konferencji właściwie tak, no oczywiście no nie było mowy o tym, że może wina złoty jest rozwiązaniem, no bo to nie byli ludzie, którzy jakby w tym kierunku podążali. No potem rozmawiałem z człowiekiem z Banku Centralnego Hiszpanii, tak tam zacząłem temat w ogóle złota, to gdzieś później się ludzie się zmyli, tak gdzieś tam omijali, także właściwie nie było tematu, a kwestia też kręciła się wokół koncepcji właśnie noblista wspólnych obszarów walutowych, tak to ja pamiętam.
W niektórych grach komputerowych jak jeden zombie zje drugiego zombie, to ten nowy zombie jest potężniejszy niż te dwa osobno, więc złoto tak samo
No właśnie, i to mniej więcej właśnie tak samo wygląda, tak? Bo
To nie w grach komputerowych, to kiedyś w plemionach zjeść serce wroga spowodowało, że natychmiast człowiek stał się silniejszy.
I to musimy. Ale to połączenia z innych powodów, tak.
No tak, ale właśnie dlaczego zmierzam, bo znaczy, no to jest pytanie, bo tak samo jakiś powiedział profesor Balcerowicz, że on nie wierzy, że za jego życia komunizm upadnie, chociaż pytanie, no, czy teraz Znaczy no właśnie, czy on upadł, tak?
Nie upadł.
Ale według niego upadł, no to czy upadnie, to tak samo ja mogę zastanowić się, czy w czasie mojego życia ten system upadnie, czy się zmieni, tak? No bo to oczywiście to jest kwestia władzy politycznej, która jest dzierżona i kwestia tego, kto komu co doradza, jacy są doradcy ekonomiczni, jakie mają poglądy i w ogóle jak te poglądy Są propagowane, tak?
Jakie mają interesy? Jakie mają interesy?
Jakie mają interesy. No i teraz z tego na co się znaczy, to wiadomo, ten też czas mówienia o tym, że może trzeba jednak się bardziej na tych SDR-ach oprzeć, tak? Może stworzymy Chimerikę, tak? Czy Chiny, Amerykę, jakiś tam wspólny obszar. To są różne pomysły, tak? Tak samo kraje Zatoki Perskiej też tam chcą stworzyć swoją wspólną walutę, oczywiście tam były, no teraz są problemy, bo akurat Unia Europejska jest poddana bardzo dużym wstrząsem, no to u nich ten proces trochę przystopował, tak? Tam jeszcze Zjednoczone Emiraty Arabskie w ogóle wyszły chyba z tego pomysłu całkiem.
Amerykanie przycisnęli, to może to wyszli.
Także tam się pewnie nic ciekawego nie wymyśliło, ale właśnie no wydaje się, że no kwestia tego typu, no będziemy łączyć bardzo, bardzo słabe pomysły, tak? Może powstanie kiedyś jakaś waluta międzynarodowa. Jest pomysł na to, żeby zrobić taki europejski IMF. A jeszcze wracając jakby do kwestii monetarnej, bo to właśnie ta konferencja europejska to właśnie była pod tytułem Kształtując przyszłość systemu monetarnego, tak? Co z tego wyniknie? Duża część ona oczywiście była skoncentrowana na obecnych problemach euro i powiem szczerze, tam było duże spięcie pomiędzy Adamem Posenem z Rady Banku Anglii, a profesorem Mellingiem, który kiedyś był w Radzie Bundesbanku, ale pamiętam. No, było to jasno powiedziane, no, jeżeli Europa się opiera na założeniach socjalnych, tak? Jeżeli chcemy wyrównywać standardy życia, no to pytanie, czy te sposoby wyrównywania były dobre, bo tam był taki przykład, nie wiem czym poparty, nie wiem czy był słuszny, ale jeżeli prawdą było to, że w ciągu ostatniej dekady zarobki Niemców powiedzmy realnie stały w miejscu, tak? A w Grecji urosły w tempie 23%, to wiadomo, że coś tutaj może jest nie tak, tak?
No to wydajność pracy wyższa. No.
Nie, no znaczy, no wiadomo, ale właśnie to jest pytanie, no żaden system stworzony przez polityków, przez urzędników nie przetrwa, bo no zobaczmy na przykład, jak bank wygląda. Bank, jeżeli ma mieć rezerwy, tak, znaczy rezerwy, jeżeli ma mieć fundusze własne w wysokości 8%, są bilansowe, no to przedsiębiorstwo normalne by tak nie działało po prostu, no.
Dlatego im więcej wolności dla jednostek, tym większa szansa, że to jednostki coś tam dobrego osiągną. Proszę zwrócić uwagę, że wprowadzanie standardu złota, a odchodzenie od standardu złota odbywało się w myśl planu. Planu, który zakończył się tak, jak się zakończył i było ściśle związane z ograniczaniem wolności. Odchodzenie od standardu złota, odchodzenie od wolności. To jest za przeproszeniem znak równania.
Przymus pieniądza konkretnego.
Dlatego trzeba